Chyba tak się. Ice, ice! Ice, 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 ice!
Fortnite, Fortnite opening dzisiaj.
Czy zaraz nie będziesz miał fodolców? <laughs> Tym Dudu robił to. Tym grałem. Ja tym grałem. Zobaczcie, ile będziesz miał fodolców. Patrz, jaki plecak. Tak. Ile będziesz miał fodolców, gościu, od razu na kolejny karnet. Serio. Nie, jest Deadpool, on jest Marvela. Daj, bo cię pobije. Ile masz to V-Bucks? Ile masz dwa bucks? Ile masz dwa bucks? Bartek, krzyknij teraz. Krzyknij teraz.
Ty, czekaj, bo jestem ciekawy, czy będzie spalony.
Dobra, weź Bonio, zamknij. Ile masz dwa bucks? tysiąc sto pięćdziesiąt. Ty wyłączysz nagrywanie może.